Noworodek zaraz po porodzie jest mu bardzo zimno, więc naszym zadaniem ogrzany jest już mu dobrze.
Od dwa tysiące szesnastego roku w brodnickim szpitalu prowadzona jest bezpłatna edukacja przedporodowa.
Po urodzeniu każdy noworodek zostaje bardzo dokładnie przebadany przez pediatrę.
Ze szkoły rodzenia skorzystało już ponad dwieście pięćdziesiąt kobiet, często wraz ze swoimi partnerami.
Z tym, że po tych dwóch godzinach, tak? Dopiero. Ta mama musi to dziecko mieć na tym brzuszku, żeby ten kontakt był, tak? Na naszych spotkaniach kobiety przygotowują się do porodu, poznają fizjologię całego porodu, pozycję do porodu, uczą się łagodzenia bólu porodowego, poznają metody znieczulania porodu. Przyszłe mamy spodziewające się dziecka rozmawiają o porodzie naturalnym, biorą udział w kąpaniu, przewijaniu, mają możliwość wymiany doświadczeń, skonsultowania y, wszelkich wątpliwości i poszerzania zarówno teoretycznej, jak i praktycznej wiedzy dotyczącej porodu, przewijania i udzielania pierwszej pomocy.
Uczestnicy szkoły rodzenia w brodnickim szpitalu przyznają, że wszystkie przekazane tam informacje okazały się bardzo przydatne.
Myślę, że w sumie w bardzo dużym stopniu pomogło. Ta szkoła rodzenia pozwoliła nam poznać jeszcze przed porodem salę porodową, położnych. Pani położna nam mówiła, pokazywała, jak kąpać dziecko. Także dużo przydatnych rzeczy. Tym bardziej, że jesteśmy rodzicami pierwszy raz, to nie mieliśmy jakby pojęcia, jak to wszystko wygląda. W sumie wszystkie po kolei etapy przechodziliśmy, także raczej nie było zaskoczenia. O.
Jest to poród fizjologiczny, dzieciaczek sobie świetnie radzi, krzyczy. Yy, oceniany w skali Apgar jest dopiero po tych dwóch godzinach, tak?
Uczestnicy edukacji przedporodowej oprócz zajęć grupowych mają obecnie także możliwość rozmowy z prowadzącą zajęcia o swoich ewentualnych obawach i wątpliwościach również w cztery oczy.
A wiecie, co jest skala Apgar? Są takie te punkty, dziesięć punktów. Jeżeli za każdą czynność dostanie dwa punkty, a jest tych czynności ocenianych pięć, więc po dwa punkty on o niczym tak naprawdę.
Więcej informacji na temat darmowej szkoły rodzenia w brodnickim szpitalu można znaleźć na stronie internetowej szpital brodnica kropka p l.